Rolnej, Rybołówstwa, Komisji Rolnictwa, Rybołówstwa i Środowiska. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj na tej komisji, w mojej ocenie w bardzo ważnej sprawie dotyczącej audytu krajobrazowego. Temat ten zreferuje nam tutaj pani Agnieszka Jesionowska z Wydziału naszego z Referatu Planowania Przestrzennego. Serdecznie Państwa witam na tej komisji, wszystkich, jak i Panią Wójt. Także myślę, że oddam pan, Pani głos, Pani Agnieszce, ale jeszcze chcę powiedzieć, że mamy też w punkcie sprawy bieżące, także chcielibyśmy najpierw zacząć od tej najważniejszej sprawy, a potem ewentualnie jak będziecie Państwo mieli jeszcze pytania czy swoje uwagi co do Komisji Rolnictwa, Rybołówstwa i Środowiska, w sprawach bieżących jest taki punkt zarezerwowany i też będziemy w stanie tutaj ewentualnie od Państwa takie uwagi, wnioski po prostu przyjąć. Także serdecznie Was witam i oddaję po prostu głos może Pani naszej Agnieszce w celu zreferowania po prostu tego tematu audytu, który jest w trakcie opracowywania tutaj w tej chwili.
Dzień dobry, jeszcze raz się może przedstawię, Agnieszka Jesionowska, tak? E, o, o referowaniu. E, audyt krajobrazowy to jest opracowanie przygotowywane przez e, Biuro Planowania Regionalnego, Pomorskie Biuro Planowania Regionalnego. E, I ten obowiązek wynika z ustawy bezpośrednio o planowaniu przestrzennym. E, ja tutaj wynotowałam sobie, że ten obowiązek w zasadzie to już powstał w, przed dwa tysiące osiemnastym rokiem nawet, tylko nie było możliwe zrealizowanie tego opracowania, no bo ministerstwo nie dało rozporządzeń, więc teraz dało rozporządzenia, więc nad audytem krajobrazowym Biuro Planowania Regionalnego pracuje, przystąpili w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na tym etapie przekazali do samorządów ten to wstępny, to nawet nie jest projekt, tylko taki ten wstępną analizę tych krajobrazów do takich wewnętrznych konsultacji między samorządami. To jest to, na co, o, o czym dzisiaj mówimy. Od razu zaznaczam, że będzie etap konsultacji publicznych, prawdopodobnie mówię na dniach, bo prawdopodobnie w sierpniu zostanie skierowane formalne pismo ze strony Pomorskiego Biura Planowania Regionalnego do, do gminy w celu zaopiniowania tego, bo do tej pory to były tylko takie informacyjne, edukacyjne spotkania.
Na, na audyt krajobrazowy polega na tym, że na terenie całego województwa mają zostać wyłonione na, na zasadzie takiej in-, inwentaryzacji. To Biuro Planowania pracowało w terenie i, i na zasadzie inwentaryzacji takiej opisowej i fotograficznej wyłaniało najcenniejsze krajobrazy na tam całym województwie. I dla naszej gminy, e, oni to nazywają w swoich dokumentach krajobrazy priorytetowe, wyłonili trzy takie krajobrazy. Tak wytypowane zostały, że tak powiem, jako te priorytetowe. I to jest właśnie między innymi, e, znaczy to jest teren łąk, to będzie teren rezerwatu Mechelińskie Łąki, e, że tu, tu pierwszy mówię łąk w Mostach, tak? Te, o, na północ od kanału zrzutowego, oczyszczalni ścieków. E, I trzeci to jest krajobraz klifu, który jest też jest taki unikatowy, więc taki został. I dla tych terenów zostały przygotowane e, takie karty e, z opisem charakterystyki i zaleceniami. I jakby to w zasadzie, jeśli chodzi o referowanie, to jest komplet. Teraz mogę Państwu pokazać, jak wygląda przygotowany materiał właśnie przez, e, przez to Biuro Planowania Regionalnego. I pierwszym takim, pierwszym krajobrazem objętym tym, e, tym statusem krajobrazu priorytetowego, czyli takiego, który należałoby chronić, e, to jest ta granica. Ona, jak Państwo zobaczą, one nie są związane z granicami administracyjnymi, bo obszar jest e, znacznie szerszy niż granice gminy Kosakowo. Gmina Kosakowo kończy się tutaj, o w tym miejscu, są granice administracyjne gminy. E, jest to prawdopodobnie, no, ten teren jest na tej przestrzeni jest spójny e, i ma takie wspólne cechy krajobrazowe. E, dalej, nie wiem właśnie, czy odczytać Państwu zalecenia, jakie one dotyczą terenu.
Czy on prócz łąk też tereny zabudowane obejmuje?
To znaczy właśnie one, ponieważ to jest inwentaryzacja, więc Państwo wytypowali na zasadzie właśnie fotograficznej, satelity, analizując satelity, tereny, które są niezabudowane i one czasami wchodzą w przestrzenie, które już są w planie miejscowym, ale jeszcze nie zostały zabudowane. I to jest między innymi część tych konsultacji wewnętrznych temu służyła i też myśmy, jako tam prowadząc korespondencję na razie taką wewnętrzną, mailową, wskazywali miejsca i to jest w zasadzie jedyne, jedyny udział Urzędu, Urzędu Kosakowo w tej chwili. Wskazywali miejsca ko-, kolizyjne, powiedzmy, gdzie te, te granice wchodzą w plany miejscowe. Nie ma, nie wiemy w tym projekcie, który się pojawi oficjalnie do konsultacji tych takich formalnych, to się dowiemy, w jaki sposób ewentualnie te granice uległy korekcie z tego pierwszego wstępnego opracowania. No i tutaj dla tego terenu, mamy to żeby Państwo wiedzieli, do tej karty graficznej, to jest jakby część Dla każdego tego terenu została przygotowana taka część opisowa. Część opisowa wygląda w ten sposób. To jest akurat teren, który został, ma taki tam sobie numer porządkowy według tego, tego audytu, no i nazwali to łąki zalewowe w Dolinie rzeki Rewy, rejon Łosie Błota. Leży właśnie na kilku, na terenach kilku gmin. No i karta się składa najpierw z opisu. Ten opis jest taki bardzo miękki, co tam się znajduje, troszkę fotografii. Tutaj jest taka karta geograficzna. Same cechy, taki stan faktyczny na początku. Te wskaźniki i cechy, które tutaj są określone, one wynikają stricte z rozporządzenia, którym e, kieruje się właśnie Biuro Planowania Regionalnego, według którego trzeba te, te krajobrazy e, e, zidentyfikować. To prawdopodobnie do każdej z tych literek jest przypisana jakaś cecha krajobrazu według tego rozporządzenia, to prawdopodobnie są jakieś te... Nie, nie, nie studiowałam tego rozporządzenia, ponieważ to jest jakby nie, nie nasza, nie nasze zadanie. Cała ta część taka jest bardzo techniczna, no i później mamy walory krajobrazowe, część opisowa. Dlaczego one są tutaj ujęte, specyfika, charakterystyka. Nie będziemy teraz tego czytać. Myślę, że najważniejsze dla Państwa jest, są wnioski z tego. Na samym, tak, na samym końcu tego, tej analizy pojawia się rozdział.
Wnioski, rekomendacje.
I mamy rekomendacje i wnioski dotyczące kształtowania i ochrony tego akurat yy, wskazanego krajobrazu priorytetowego. Gdzie tutaj wręcz w tej pierwszym, pierwszej tabeli na razie jest ewidentnie jest wskazane, że jest to materiał roboczy, jeszcze będzie uzupełniony w tej części. Natomiast pierwsze rekomendacje, no i tutaj możemy się zapoznać, że dla obszaru hydrogenicznego tego terenu zaleca się i, i czytam, tak, zachowanie istniejących stanowisk wodnych, gleb, siedlisk i, i tak dalej, wilgotnych, podmokłych, umożliwiających utrzymanie ich użytkowania łąkowo-pastwiskowego oraz utrzymanie istniejących stosunków wodnych ze względu na obecność chronionych gatunków zwierząt. Zachowanie, przywrócenie i ochrona naturalnej drożności rzeki Redy oraz Wojewódzkiej Strugi, utrzymanie naturalnego charakteru jej koryta, stref brzegowych oraz warunków naturalnych. Nie wiem, czy jest potrzeba wszystkie po kolei czytać. Dla ekosystemu utrzymanie otwartego charakteru oraz sposobu użytkowania niewielkich enklaw siedlisk łąkowych, ograniczenie sukcesji roślinności krzewiastej drzew na terenie łąk w, w obrębie całego obszaru za wyjątkiem zadrzewień nadwodnych, utworzenie użytku ekologicznego Rebskie Błota.
Nie ma tu przestrzeni i dla terenów rolniczych kształtowanie struktury przestrzennej z uwzględnieniem funkcji rolniczej jako dominującej. Wprowadzenie zakazu zabudowy terenów użytków zielonych na glebach pochodzenia organicznego za wyjątkiem obiektów przeznaczonych na potrzeby indywidualnych gospodarstw rolnych. Także tu jakby audyt nie wyklucza prowadzenia, wręcz nawet wskazuje, że jest to pożądana forma użytkowania tych terenów, to właśnie forma rolnicza i indywidualne gospodarstwa rolne.
To jest to rolników już, nie?
Wspieranie, promowanie utrzymania tradycji gospodarki łąkowo-pastwiskowej na użytkach zielonych, zwłaszcza ekstensywne wypa-, wypas, ekstensywnego wypasu i użytkowania kośnego łąk i pastwisk świeżych oraz wilgotnych. Zachowanie i utrzymanie w stanie zbliżonym do naturalnego istniejących kompleksów seminaturalnych zbiorowisk łąkowych i pastwiskowych, zwłaszcza ekstensywne użytkowanych łąk świeżo, wil-, świeżych, wilgotnych i słon-, słona. Niedopuszczenie do ich zainwestowania, uproduktywnienia lub sukcesji roślinności krzewiastej drzew.
No.
No czyli chodzi o to, żeby zachować jakby te cechy krajobrazu, które w tej chwili są unikatowe dla regionu. Zachowanie drzew wzdłuż brzegu rzeki. I jeśli chodzi o, jakby fo-, jeśli chodzi o tę część za, o zagospodarowaniu tego terenu w funkcji, to w zasadzie jest dokładnie ten rozdział, tereny, obszary rolnicze, bo dalej e, przeciwdziałanie antyregresji, no to ograniczenie procesu rozprzestrzeniania się zabudowy, dążenie do powstrzymania procesów rozprzes-, rozprzestrzeniania się obszarów zabudowanych na tereny znajdujące się w sąsiedztwie w obrębie skrajnej wschodniej, e, rejon miejscowości Mosty i zachodniej, e, Reda Rumia, części jednostki krajobrazowej.
Mogłaby Pani jeszcze raz to przeczytać, co oni tam robią jeszcze?
E, rozprzes-, rozprzestrzenianie się, e, zabudowy.
Dobrze.
Dążenie do powstrzymania procesów rozprzestrzeniania się obszarów zabudowanych na tereny znajdujące się w sąsiedztwie w obrębie skrajnej wschodniej. To będzie dla tej mapy. Mm, w skrajnej wschodniej, tak? Czyli no zależy im prawdopodobnie, żeby ta zabudowa, która już została dopuszczona, dalej się nie rozlewała, ale tu nie chodzi o rolnicze zabudowania, tylko o mieszkaniówkę, która w planach miejscowych tutaj na granicach tego terenu, e, już została dopuszczona. No i prawdopodobnie zalecenie, które w następstwie będzie trzeba uwzględnić w planach miejscowych, to nie, e, nie wprowadzanie funkcji mieszkaniowej w, w stronę zachodnią, tak? Już tutaj na tych łąkach. Tak myślę, że to będzie konsekwencja.
Tego zapisu.
Nie tylko.
Nie tylko.
Będą również siedliska będą wykluczone z...
No nie, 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 bo to o tym nie mówi ten wcześniejszy zapis o obszarach rolniczych.
Ale...
To znaczy,
No tak, a jak to się ma do studium, które z, y, rok temu zostało uchwalone,
Znaczy my zaraz dyskusję poprowadzimy, może umówmy się, że niech pani
Za chwilę, dokończmy.
gdzie rolnictwo jest zniesione?
Agnieszka zrefer... Wiesiu, może pozwólmy, bo tak, każdy będzie mógł się wypowiedzieć.
Dokończmy tutaj.
My chcemy uporządkować, żeby pani Agnieszka najpierw zreferowała, a potem te wszystkie po prostu pytania i uwagi będziemy starali się po prostu jakby tutaj rozwiać, nie? Przed państwem.
w każdym razie jakby jednoznacznie jak dla mnie można stwierdzić, że teren, dla, dla tego terenu uwzględnia się funkcje rolnicze, bo to zostało w kilku podpunktach wyraźnie wskazane, że potrzeby indywidualnych gospodarstw rolniczych, gospodarstw rolnych. I o zabudowie również tutaj jest zapis w...
Właściciele kupią idioci. Mimo to taki pierdolą sprzedaży.
Oni go widzieli oni
Za wyjątkiem, właśnie, o tu jest ten komentowane.
Nie, oni właśnie się dowiedzieli dzisiaj.
Wprowadzenie zakazu zabudowy za wyjątkiem obiektów przeznaczonych
Ich nie powiedzieli zrobić, więc nie pozwolę.
Nie, ale ta pani, ta pani
na potrzeby indywidualnych gospodarstw rolnych. Także w zasadzie jeśli chodzi o interes, tak rozumiem, rolników, to jest zabezpieczony dla tego terenu w tym audycie.
ten koleś ale to jest swoją, swoją politykę, zrobimy wszystko zielone na cudzych gruntach. No to znowu matematykę zrobić
No i dalej, jak już po, po części rekomendacji, to znajdują się kolejne tabele, które ewidentnie też albo nie są jeszcze uzupełnione, albo po prostu to nie dotyczy tego terenu, bo tu nie ma parku krajobrazowego.
Swoją robię sobie planowane. Się nie wiem,
Patrząc na tą mapę, to dotyczy raczej wszystkich terenów od Gdyńskiej w lewo, na zachód, tak?
terenu
Tak, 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 zgodnie.
Są trzy obszary, ale wiele rozumiem.
Terenu zagospodarować.
To teraz mówimy tak, w tej chwili mówimy tylko o tym terenie, bo to jakby... To były rekomendacje jakby dla obszaru znajdującego się w tych granicach. <clears throat> Według pism, które my dostajemy z, od Urzędu Marszałkowskiego, obecnie na ten moment wysyłając plan miejscowy do Urzędu Marszałkowskiego właśnie w celu uzgodnienia pod kątem zgodności z audytem krajobrazowym, dostajemy takie pisma w odpowiedzi, w których oni e, wprost mówią, że nie ma możliwości uzgodnienia planu zgodnie z tymi wytycznymi, ponieważ audyt jeszcze nie powstał. Czyli spodziewam się, że jak audyt powstanie, e, a jest dosłownie zapis w ustawie o planowaniu przestrzennym, że wójt przekazuje do zaopiniowania właśnie do Urzędu Marszałkowskiego w celu spra- sprawdzenia zgodności z audytem krajobrazowym, czyli w następnych latach, przygotowując plan miejscowy i przekazując go do opinii i do uzgodnień, to będzie organ, który będzie wypisywał zalecenia dotyczące planu miejscowego dla tego terenu w zgodności tak z tymi zaleceniami z audytu krajobrazowego. Czy przejść do następnego terenu, czy tutaj?
Tak, może zreferujemy, bo chyba że, chyba że na...
Generalnie mam pytanie, ten audyt to jest ten audyt niby zmiany, generalnie od, od mieszkańców, czy to będzie tylko taki już, to jest finalny audyt tego, tego co
Ale słuchaj.
Ten obrys?
napisane?
No Właśnie tak naprawdę, no tak jak mówię, to spotkanie miały na razie charakter nieformalny. Ci Państwo, to jest pierwsza wersja opracowania i rozmowy były takie, że proszę przysłać swoje rekomendacje, refleksje, tak? I tak jak mówię, myśmy wysłali wszystkie punkty, w którym jest kolizja ewentualna z planami miejscowymi, które już są uchwalone, nie to jakieś tam, tylko na ten moment tam, gdzie już mamy akty planowania przestrzennego obowiązujące. To taką, taką przesłaliśmy informację, że tu jest kolizja. Spodziewam się, że w tym faktycznym, czy chciałabym tak, że w tym faktycznym projekcie, który przyjdzie do, przyjdzie do zaopiniowania już w drodze formalnej, no to ta korekta zostanie uwzględniona, tak, te, tego, tego miejsca, gdzie jest kolizja z zabudową mieszkalną. Nie ma nigdzie, nie ma na razie takich przepisów, być może gdzieś się w tym, przy przyjmowaniu tego audytu się pojawi jakiś zapis o w, jak, jak będzie technicznie wyglądało wejście, co będzie ważniejsze. Te plany miejscowe, które już obowiązują, to jest jakby prawo nabyte, tego się nie da wyłączyć, że tak powiem. Także generalnie za te nowe zapisy, nowe przepisy będą obowiązywały dla planów miejscowych, które dopiero będą, i to nawet nie do tych, które są teraz w trakcie, bo te już są w większości po etapie opiniowania, czyli jakby już uzyskały to, czyli rozmawiamy o planach miejscowych, które będzie trzeba dostosować, o tych, których jeszcze nie opracowujemy, dopiero w najbliższych latach byśmy mieli do nich przystąpić.
To czyli jeżeli chodzi o, o rolników, to już gorzej być nie może niż jest, jeżeli chodzi o łąki, bo Rada Gminy Kosakowo zeszłej kadencji podjęła dużo bardziej restrykcyjne środki dla tych terenów i ograniczenia.
To znaczy,
Bo to były tereny rolnicze, na których zeszła Rada dopuściła w tej chwili działalność rolniczą i w tej chwili rolnik nie może postawić tam byle wiaty, bo jest zakaz zabudowy kubaturowej.
jeśli
Tak jest.
Tak? A wedle tego, co pani teraz referowała, czytała, ja będę mógł tą stodołę jednak postawić.
to znaczy tam nie ma... Taki jest zamysł, ale yy,
Tylko teraz jak będzie, ja mam tu może pytanie do państwa radnych, jak wy to widzicie, czy chcecie odkręcić to? Bo tutaj część, jak widzę, państwa radnych głosowała za tym, za tymi obostrzeniami, które wyprzedziły wręcz to, co było, to, co teraz
może yy,
To jest proponowane.
Urząd Marszałkowski nam daje. Czy obecna rada, bo to chyba tam, o czym będziemy tutaj gadać?
Zaraz do tego dojdziemy, tylko,
może
Ale krótko i na temat, czy
ale, ale drodzy, dobrze.
Omówmy,
będziecie za, czy przeciw?
Ja wiem, ja bym nie chciał po prostu, żeby, drodzy Państwo, tak, pozwólmy, żeby Pani Agnieszka tylko przedstawiła, bo tak, mamy trzy takie,
to. No.
No ale to się rozmyjemy, dojdziemy do klifów, do tego, a tu jest
ale, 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 nie, nie,
No
konkretnie.
ale dobrze, ale pozwólcie, nie, no poczekajcie, drodzy Państwo, wy jesteście rolnikami, niektórzy, którzy mają nieruchomości w tym obszarze.
właśnie, to są inne tematy. No.
Są trzy panele tak naprawdę. Jeden obszar, ten tutaj, który Pani Agnieszka przedstawiła, ale poz...
Ale my to rozumiemy, tylko że no.
tutaj są jeszcze ludzie też na tej sali, mieszkańcy, których interesują jeszcze inne obszary i dlatego chcemy tą dyskusję na tyle po prostu Usystematyzować, żebyśmy mogli się wypowiedzieć i to, co kolega tutaj Waldek po prostu przedstawił, żeby na te trudne pytania udzielić, starać się odpowiedzi, ewentualnie jak zabezpieczyć nasz interes, bo najważniejsze w tym wszystkim jest to, żebyśmy wypracowali wnioski i rekomendacje do tego projektu. Po to myśmy się tutaj spotkali, żeby pani Agnieszka mogła przedstawić po prostu, jakie są plany, jakie są założenia po prostu tego projektu, do czego to zmierza. I mamy jeden obszar ten, drugi obszar klif i jeszcze jeden obszar po prostu rezerwat i okoliczne tereny, bo tutaj wiem też są po prostu właściciele tych gruntów, którzy też na pewno są zainteresowani. Jeśli chcemy rozpocząć dyskusję teraz kończąc ten panel tutaj, konkretnie ten obszar, to możemy to zrobić, żeby po prostu w ramach
No oczywiście.
No i zróbmy to, bo
porządkowania. No dobrze, jeśli pani Agnieszko ten czas jest taka wola, to po prostu ja ten czas...
ja mam tylko jedną uwagę, taką bardzo istotną. Przepraszam, że brutalnie wchodzę w Państwa ocenę. Proszę Panią, ten audyt został sporządzony z zeszłego roku?
To znaczy,
Nie.
Przepraszam, nie, nie, ale pytanie konkretne.
ja wykonana ze strony Biura Planowania Regionalnego i ja wiem, że oni rozpoczęli, rozpoczęli, rozpoczęli pracę w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Sprzed pięciu lat? Okej, jasne.
Natomiast te prace w znacznym stopniu
Proszę Panią, już po...
Ale pozwoli pani uzyska
Dobra.
w znacznym stopniu prace przez kilka lat polegały na objeździe terenów całego województwa,
odpowiedź po prostu, bo...
Rozumiem.
fotografowaniu, dlatego jakby ten efekt jest dopiero teraz w postaci.
Czyli sfotografowała Pani to, co zastała, ekipa Pani też w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Dokładnie.
Proszę Panią, myśmy się nie, nie pojawili tutaj jako kosmici w dwa tysiące osiemnastym roku, tylko historia tej gminy sięga już siedmiuset lat.
No to wtedy powstały takie karty.
To jest raz. Pani nie wie, że ci rolnicy, którzy tutaj na tych działkach występują, oni uprawiali te gleby rolnie, traktorami, wypas prowadzili i tak dalej, i tak dalej. Mało tego, na tych terenach było też wydobycie torfu, była kolejka wąskotorowa, która wywoziła ten torf. Wiecie, jak ja słyszę, że ktoś po iluś latach cierpliwie nas zniechęcał, żeby te tereny były użytkowane rolnie. Większość rolników zrezygnowała z uprawy roli. Przypomnijcie sobie, jest, nie wiem, czy jest pan Olszewski.
Jest.
Jest. No, przecież pan miał oborę, krowy miał pan, wypasał pan na, na łąkach bydło, zbierał pan trawę.
Nie.
Jak zrobili rezerwat, mógł pan dostarczyć żywność swoim krowom? Nie.
Nie, pięćset złotych mandatu dostałem, że wykosiłem łąkę.
Więc proszę panią, powiem, o co chodzi. Ja, ja wychodzę z tej, w tej chwili z, tej, z tego spotkania, dlatego że to jest nadużycie przedstawiać mieszkańcom stan sprzed, powiedzmy, siedmiu lat, jakby nie było nigdy wcześniejszej historii. A ta historia wskazuje jawnie, że to właśnie ludzie odpowiedzialni za ochronę środowiska doprowadzili do degradacji tych terenów. Oni są szkodnikami. Z imienia, nazwiska można ich wymienić. Tych, co wbijali tablice i zabierali rolnikom glebę.
W Mechelińskich łąkach, tu na tych łąkach. Proszę panią, druga rzecz. Rozmawiałem z pewnym profesorem. Mało tego, wziąłem absolwentów po, z uniwersytetu, z Wydziału Ochrony Środowiska i z ornitologii. Żaden ptak w trzcinach nie żeruje. Nie, nie ląduje. A tym bardziej żaden ptak wędrowny nie wyląduje w trzcinach, bo zostanie zżarty przez lisa, kunę i inne te. A sam, sam start z trzcinowiska prawie by mu się nie udał. To jest konsekwencja błędnych decyzji ustanawiania terenów rezerwatami, chociaż one były rezerwatami, mogły być pięknymi terenami zielonymi, dopóki wy żeście nie przyszli. A teraz audyt to jest wasz, audyt waszej klęski. Ja postarałem się poprosić mieszkańców, którzy mieli te tereny, żeby mi dostarczyli fotografie tych ziem, które zostały zdegradowane przez was. Gdzie są na fotografiach krowy, wypas, rolnicy z imienia i nazwiska znani, właściciele tych, tych gruntów. My mamy inny pomysł na te obszary. Nie tak jak wy żeście sobie to wykombinowali. Najpierw spieprzyliście, a teraz mówicie, że zrobicie sobie rezerwat. Nie. My mamy zamiar doprowadzić to do pierwotnego sposobu użytkowania te grunty i wrócą ptaki, wrócą, wróci przyroda. Taka jest prawda. Proszę to wziąć pod uwagę, że my nie przyjmujemy pani z miłymi, otwartymi rękoma. My też jesteśmy ekologami.
Ja przepraszam, ja tylko w ramach, panie Marku, pani Agnieszka jest pracownikiem urzędu i nie odpowiada za ten
Dziękuję.
Tak.
projekt.
A, przepraszam.
Pani Agnieszka, żeby...
To myślałem, że pani przyjechała z Gdańska, z województwa.
No nie, pani
Dobra.
Nie, nie.
Agnieszka jest pracownikiem merytorycznym referatu planowania i jest po tutaj naszej stronie, że referuje nam i chce nam przedstawić tak naprawdę, że zespół audytorski, który wyszedł z taką inicjatywą, ma takie plany i żebyśmy my po prostu mogliśmy jako tu społeczeństwo, jako komisja przygotować rekomendacje i wnioski. I chcę, przepraszam, jedną ważną rzecz, Marek, tutaj dodać. Pozwól, że tak się po prostu tutaj zwrócę, bo wszyscy przecież się znamy.
Jasne, jasne.
Najważniejszą rzeczą jest, żeby zabezpieczyć nasze interesy. Wy walczycie też o projekt tak zwany ekomariny, czy tam po prostu te projekty, które mają polepszyć infrastrukturę między innymi turystyczną, tak, bo to macie na celu.
Dokładnie.
I teraz jak patrzę na ten zapis ograniczenie procesu rozprzestrzeniania się zabudowy, to widzę granicę opracowania, że marina po prostu jest w tej granicy tego chronionego krajobrazu. To powiem szczerze, jak patrząc na ten projekt, że jest schowany w tej szufladzie, to mam duże obawy, że on może być niezrealizowany. Dlatego to jest ten moment po prostu, żebyśmy mogli o tym rozmawiać, bo tam są zaplanowane te budynki między innymi również, nieważne jakie, ale tutaj musimy po prostu o tym rozmawiać, żeby nasz interes w tym projekcie był uwzględniony i to jest naszym celem. Pani Agnieszka miała nam zreferować,
Pani Agnieszko, przepraszam pani.
także, także to tylko w kwestii takiej...
Ale w kwestii formalnej, bo tu dyskusja poszła nie w tym kierunku, co powinna.
No właśnie.
Mo- może powiem, o co chodzi. Przede wszystkim należy na początek powiedzieć, co to jest ten audyt krajobrazowy. To jest dokument, który ma tylko stwarzać przyszłą podstawę do dyskusji, bo ten audyt krajobrazowy, jak tutaj by wynikało z tego już teraz, że, że to jest dokument ważny, obowiązujący i tak dalej, on nawet nie jest tak ważny jak studium. Studium musi być spełnione w miejscowym planie, a ten audyt, on do niczego praktycznie prawnie nie służy.
I pozwól.
On tylko jest tak, żeby wyrazić naszą opinię. I co na końcu dodam, ostatnia rzecz, ten audyt krajobrazowy to nie ma być na podstawie tam, który dali wstępne dane i projekt, bo to oni są z zewnątrz i co to robili, a on ma być to, co my chcemy, żeby tylko wyrazić swoją wolę do przyszłych miejscowych planów.
Jasne.
Nic więcej. To nie jest aż takie ważne.
Panie Henryku, ja, ja rozumiem, dziękuję. Powiem panu tak. Niepotrzebnie wprowadza pan mieszkańców tutaj w błąd. Ten dokument jest bardzo istotnym dokumentem, a co do...
No to przeczytam panu, jakie są podstawy prawne.
Ale, ale pozwoli pan, niech pani Agnieszka zreferuje tak naprawdę i przedstawiła informację, że jak będą tworzone akty prawa miejscowego i inne dokumenty, będą musiały uwzględniać zapisy tego audytu.
No Jezus. Nie musiały.
I po to się robi ten audyt i pozwólmy jeszcze pani Agnieszce, żeby tą kwestię wyjaśniła i żebyśmy my tutaj nie siali informacji w przestrzeń publiczną, że ten audyt jest niczemu niepotrzebny, niczemu nie służy. Ja rozumiem, że pan ma inny punkt widzenia, pan ma inny punkt widzenia, pani Agnieszka zreferowała po prostu jakby sprawę, do czego ten audyt zmierza i potem ewentualnie przy innych aktach tworzonych po prostu te.
No mogę przeczytać panu prawne podstawy. No.
Ja, ja tutaj może jeszcze pani, jak tutaj się zgłasza z tej strony, a wtedy już przejdziemy na tą stronę prawną.
Można jeszcze?
Dzień dobry, nikt mnie nie zna, nazywam się Ewa Serocka.
Dzień dobry.
Mieszkam w Mostach. Brakuje mi w audycie, a wiele audytów w życiu miałam okazję robić, pracując, prowadząc przedsiębiorstwo.
Trochę głośno mnie słychać.
Zaczynam się od stanu istniejącego. Brakuje mi początku. Gdzie my mieszkamy? Mieszkamy na terenach zalewowych. Jeżeli cokolwiek będziemy robili, to powinniśmy pomyśleć o gospodarce wodnej, o odprowadzeniu wód, które spływają. Mamy najlepszy dowód. Przedwczoraj co się stało? Całe osiedle prawie że w Mostach zostało zalane dokumentnie wodą, wpłynęły rzeki. Obok stadionu zawaliły się drogi całkowicie, jakby tam ktoś wjechał, to by się zabił. Trzy lata temu była identyczna sytuacja. Zgłaszałam to panu, panu wójtowi Majkowi, który nie ruszył nic. Przyniosłam mu zdjęcia, pokazałam. Interweniowałam zresztą i u pana też w tej sprawie. Interweniowałam u poprzedniego wójta, który desygnował pana Majka tutaj na stanowisko wójta. Rozmawiałam z panem Wójcikiem, który kiedyś mnie zapraszał tutaj, jak byłam senatorem. I wygląda sytuacja w ten sposób, że nikt nie dba o to, że wszystkie kanały melioracyjne kończą się na tak zwanej smródce, czyli na górce, pod, pod którą jest, znajduje się rura z Dębogórza, z oczyszczalni ścieków. Ta, te, te wszystkie kanały melioracyjne są zatkane kompletnie, zamknięte tą, tą, tą górką. I w tym momencie co zrobi woda? Woda zawsze sobie znajdzie jakiś odpływ, rozlewa się. Rozlewisko było aż do Rumi na, tych, na tym terenie, a z drugiej strony znajdują się też kanały melioracyjne, które lecą do morza, w stronę morza. I co? Wszystko jest zatkane. Prosiłam pana wójta trzy lata temu, żeby rozmawiał z Dębogórzem, z oczyszczalnią ścieków, że mają obowiązek zrobić przepusty. Oczywiście powiedział, że wykręcał się, wykręcał się, oczywiście przepustów żadnych, nawet nie poprosił, nawet nie napisał pisma, bo sprawdzałam to. Nasi mieszkańcy, którzy są przerażeni, tam są malutkie dzieci, dużo się tam rodzi dzieci, akurat w moim otoczeniu, dużo domów powstaje. Druga sprawa, którą też poruszyłam, była to sprawa wydawania pozwoleń na budowę. Jak wiemy, już prawie dwadzieścia tysięcy mieszka w gminie Kosakowo. Rozbudowuje się ciąg dalszy. A gdzie są drogi? Gdzie są, gdzie są, gdzie jest odwodnienie, co jest najważniejsze? Cokolwiek planujemy, musimy planować z, łącznie z odprowadzeniem wód, które są na terenach zalewowych. Dlaczego tego nie robimy? To powinno być we wstępie do każdego audytu. Stan istniejący danej miejscowości, danej, danego, danej powierzchni, a nie co będziemy planować. To druga sprawa, co będziemy planować. Dlatego bardzo proszę, żeby Rada, która zajmuje się ochroną środowiska, nad tym się pochyliła. Myśmy pisali również pismo do Rady, które zostało wysłane do wójta Majka. Nic nie zrobił. Zostało kupione lotnisko za ponad siedem milionów i co lotnisko zostało zabrane wojsk, przez wojsko, bo to było wojskowe lotnisko, ponieważ nie spełnił, gmina nie spełniła warunków, które były zawarte w umowie. Jest to przerażające. Siedem ponad milionów, które by bardzo mocno wpłynęły na rozbudowę infrastruktury. Bardzo proszę Komisję do Spraw Ochrony Środowiska, żeby nad tym wszystkim się pochyliła, zastanowiła i zaczęła no, naprawdę jakby wręcz wymuszać na y, nowym wójcie sprawy dotyczące infrastruktury, czyli drogi.